Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i najprawdopodobniej to będzie pierwszy właśnie odcinek z działu, które mamy dostępne w tej grze. Ja oczywiście to nagrywam nie po kolei, no bo po co po kolei nagrywać. A dzisiaj zajmiemy się armatą PaK 38, dokładnie 5 cm PaK 38. PaK to jest skrót od nazwy Panzerabwehrkanone. Jest to niemiecka armata przeciwpancerna zaprojektowana w latach 1937-1939 i produkowana od roku 1940 do roku 1943 o masie 1000 kg. Ona miała zastąpić armatę PaK 36, która miała kaliber 37 mm i jak najbardziej to się udało, pomimo tego, że już w czasie inwazji na Związek Radziecki były problemy z przebijalnością. Ta przebijalność była niekiedy niewystarczająca, jednak mimo wszystko trzeba pamiętać, że ta armata, jeśli miała odpowiednią amunicję, to potrafiła huknąć. Pociski z rdzeniem wolframowym jak najbardziej były w stanie przebijać nawet te 34, więc jednak mimo wszystko to była całkiem udana armata. Później została ona ostatecznie zastąpiona już przez armatę PaK 40, która miała większy kaliber, no i też większe możliwości penetracji, aczkolwiek tą armatę, jeśli się dało, no to wykorzystywano nawet do końca wojny. Ona nawet w służbie, jeśli dobrze pamiętam, rumuńskiej pozostała jeszcze po II wojnie światowej, więc ta armata jak najbardziej dość dobrze się spisywała i w początkowym okresie wojny potrafiła większość pancerzy pojazdów wrogich spenetrować. Jeśli chodzi o amunicję, to stosowano kilka rodzajów amunicji. Pociski AP przebijały 79 mm pancerza, APC również taka sama wartość 79 mm pancerza i APCR potrafi już przebić 108 mm pancerza, czyli naprawdę sporo. To są wartości z 500 metrów. Wiadomo, im bliżej, tym większa penetracja, im dalej, tym ta penetracja spada. W grze Enlisted ta armata pojawia się w trzech kampaniach, jeśli dobrze pamiętam. Jest to kampania moskiewska, tunezyjska i stalingradzka. I jak najbardziej jest to, mi się wydaje, w tych kampaniach armata całkiem skuteczna. No może jeśli chodzi o kampanię stalingradzką, to bywa różnie, no ale raczej w Tunezji czy też w Moskwie spokojnie sobie przeciwnika taką armatą, że tak powiem, rozłupiecie. Nie ma tutaj większego problemu z tym. Również całkiem nieźle sprawdza się właśnie jako armata przeciwko piechocie. Dość dobrze to wychodzi, tylko trzeba zaznaczyć, no, że trzeba dobrze trafić, bo niekiedy te pociski potrafią być kapryśne, ale to chyba jak w większości armat w grze Enlisted. Więc po prostu mi się wydaje, jest to jak najbardziej udana armata. No i też, jeśli dobrze pamiętam, nie jest dostępne to w kampanii tunezyjskiej i moskiewskiej, ale już na przykład w kampanii stalingradzkiej dość dobrze, dość łatwo można te armaty przemieścić. Ale trzeba uważać, żeby o coś nie zawadzić, bo wtedy ta armata po prostu poleci w kosmos bez rakiety. Jak najbardziej właśnie jakieś sprawne przemieszczenie tej armaty jest wskazane, żeby mogliśmy po prostu szybko zmienić pozycję, no może nie szybko, ale w miarę sprawnie zmienić pozycję i ostrzeliwać wroga dalej skutecznie. Więc mi się wydaje, to jest bardzo istotna sprawa.
Warto tutaj zaznaczyć, że te armaty są najskuteczniejsze, kiedy obsługuje je inżynier, a to z tego powodu, że inżynier może doładować pociski, natomiast w przypadku innych klas takiej możliwości nie mamy. No i z tego powodu po wystrzelaniu się z całej amunicji to ta armata staje się bezużyteczna. W przypadku kiedy mamy inżyniera, no to ta armata bardzo długo może prowadzić ostrzał bardzo skuteczny, zarówno przeciwko czołgom, jak i również przeciwko piechocie. Warto zaznaczyć, że właściwie w kampanii moskiewskiej jedynym takim nemezis tej armaty jest T50, bo on jest mega pancerny, no ale to większość pojazdów ma problem z przebiciem T50, natomiast reszta celów jest raczej w naszym zasięgu i bez większego problemu sobie taki cel możemy zniszczyć. No na pewno dobrze ustawiona armata potrafi, że tak powiem, załatwić sprawę w wielu kwestiach, w sensie dobrze ustawiona właśnie armata przeciwpancerna doskonale może zwalczać właśnie wrogie oddziały. Zauważyłem, że gracze czasami łapią się na taką współpracę niepisaną, w sensie ktoś siedzi na armacie, a ktoś oznacza cele przed tą armatą, stara się właśnie znaleźć przeciwników. Jest to na swój sposób realistyczne, więc mi się wydaje całkiem spoko sprawa, jeśli chodzi właśnie o te armaty. Też nie tylko właśnie o tą armatę chodzi, ale o większość właśnie armat, które występują. Jak najbardziej taka współpraca jest mile widziana. Jeśli oznaczacie cele właśnie artylerzyście, no to on będzie na pewno zadowolony. Na pewno to pomoże wam wygrać, bo taka armata potrafi po prostu zrobić robotę. Ona po prostu potrafi zaryglować jakieś przejście, wesprzeć skutecznie czołgi, po prostu choćby poturbować wrogi czołg. To już daje nam dość sporą przewagę nad nim, więc jak najbardziej mi się wydaje, jest to bardzo przydatne narzędzie na polu bitwy. I warto zaznaczyć, że takim podstawowym zadaniem inżyniera jest pierwsze co zrobienie, kiedy jest tylko okazja, no to wybudowanie na początku punktu do respienia się. Druga kwestia, no to jest armata lub działo przeciwlotnicze. Wtedy inżynier jest naprawdę przydatny i można powiedzieć, że też bez większego problemu jest w stanie osiągnąć dobry wynik, bo taka armata potrafi naprawdę niezłe, że tak powiem, komba robić. Jeśli dobrze gdzieś ten pocisk tam wpadnie, no to jak najbardziej tam z kilku, kilkunastu wrogów jest w stanie zmasakrować, więc całkiem fajna sprawa, mi się wydaje naprawdę całkiem dobrze ta armata funkcjonuje, jest to naprawdę fajna opcja i jak najbardziej warto ją wykorzystywać. Jeśli gracie inżynierami, no to naprawdę warto rozważyć właśnie rozgrywkę typowo na armacie, spędzenie na niej trochę więcej czasu, bo może się to okazać naprawdę pomocne dla drużyny. Zresztą jak w rzeczywistości takie armaty przeciwpancerne potrafiły doskonale po prostu rozbić nadciągające oddziały wroga. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o PaK 38, czy graliście tą armatą w grze Enlisted, a może natrafiliście na tą armatę w jakiejś innej grze, jak tam się spisywała. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!